Projekt kulturalny Ponad Czytanie. Bydgoszcz dla Torunia. Fragmenty powieści Roberta Małeckiego Najgorsze dopiero nadejdzie czyta
Iga Baumgart-Witan. Była dorosła. Mogła robić, co chciała. Nie musiałam się z niczego tłumaczyć. A może zwyczajnie potrzebowała czasu dla siebie? Przecież żałoba wymaga skupienia. Niby tak, ale coś podpowiadało mi, że to nie w stylu Niki. Gdyby chciała w ten sposób przeżywać śmierć Wojtka, nie pojawiłaby się w moim domu. Poza tym, kiedy ostatni raz z nią rozmawiałem, obiecała przyjechać. Nie wykręcała się, nie szukała wymówek. A teraz milczała. Może została porwana. Zdrętwiałem. Wstałem od biurka i podszedłem do okna. Potrzebowałem światła, jasności umysłu. Gdy pojawiliśmy się z Radkiem przy spalonym domu, ktoś musiał nas obserwować. Potem, kiedy byłem tam razem z Niką, zobaczyłem ubranego na czarno człowieka. A ostatnio ktoś, całkiem prawdopodobnie, że to ta sama osoba, ogłuszył mnie. Czego szukał w spalonym domu? Czy czaił się na Weronikę i ją unieszkodliwił, tylko że nie zdążył już wynieść, bo ja się pojawiłem? Kochałem stare filmy kryminalne i powieści, szczególnie polskich autorów. Mogłem więc przypuszczać, że to ich lektura zaszczepiła we mnie wirusa teorii spiskowych i sensacyjnych splotów akcji. Benner, życie to nie fabuła, pomyślałem. Może wystarczyło popukać się w czoło mocniej niż zwykle, by pozbyć się głupot z głowy? Rozglądałem się po pustawym rynku. W pewnej chwili wzdłuż kręgosłupa przeszedł mi prąd. Zauważyłem go. Mężczyzna siedział na ławce w pobliżu zboru i gapił się w telefon. Przy nogach leżał czarny plecak. Dałbym sobie głowę uciąć, że to ten sam gość, którego ostatnio widziałem z okna domu Holców. W pewnym momencie podniósł wzrok i spojrzał w okno redakcji. Dzieliła nas spora odległość, ale nie miałem wątpliwości, że znowu na siebie patrzyliśmy. Wytrzymałem to. On pierwszy odwrócił głowę, zerknął na telefon, po czym wstał, zasalutował mi i ruszył w stronę prostej, będącej przedłużeniem tej pierzei rynku. Wydawał się niezbyt wysoki, a bary miał jak gracz amerykańskiego futbolu. Pan Packer! Rzuciłem się schodami w dół i wypadłem z kamienicy, omal nie potrącając staruszki z dwiema pełnymi reklamówkami. Mężczyzna szedł spokojnie przed siebie. Widziałem jego szerokie plecy. Gołębie z głośnym trzepotem skrzydeł poderwały się do lotu. Gnałem co sił, jednak lata sprawności miałem za sobą. Zbliżałem się do niego, ale kiedy dzieliło nas może 15, może 10 kroków, Packer zerknął od niechcenia za siebie. Kiedy mnie zauważył, natychmiast ruszył z kopyta. Ominął kobiecinę sprzedającą tulipany i nagle skręcił w prawo, w stronę królowej Jadwigi. Próbowałem przeskoczyć wiadra z kwiatami, ale zawadziłem nogą o jedno z nich i wyłożyłem się jak długi. Chlusnęła woda, a kwiaty rozsypały się na bruku. Sprzedawczyni wydarła się na mnie, rzucała wyzwiskami. Krew dudniła w uszach. Podniosłem się. Skóra na dłoniach była zdarta, rany szczypały jak cholera. Packer zbiegł z chodnika na asfalt i przyspieszył. Wiedziałem już, że mi ucieknie, a mimo to biegłem dalej. Z trudem łapałem powietrze. Czułem się, jakbym tonął.
W dodatku w nogach, zamiast elastycznych mięśni, ciążyły betonowe bloczki. Mężczyzna zniknął za rogiem kamienicy po lewej. Dokuśtykałem tam, ledwie dysząc. Oparłem ręce na kolanach. Paker truchtem przebiegł między ludźmi czekającymi na przystanku tramwajowym i skręcił w Jęczmienną. Serce biło mi mocno i głośno. Zrobiłem kilka głębokich wdechów. Grawiora Manent. Najgorsze dopiero nadejdzie. Pozdrawiam Toruń i Iga Baumgart-Witan.
Projekt kulturalny Ponad Czytanie. Bydgoszcz dla Torunia.
Pomysł i adaptacja Łukasz Ignasiński. Realizacja Ewa Dąbska.